Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj odbieramy nagrody za 9. miejsce na świecie. Tutaj wyświetlają się osoby, które ostatnio zasubskrybowały kanał. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, klikajcie czerwony przycisk subskrybuj. No i teraz, jak widzicie w sklepie, też w tym momencie trwa live'ik i w okolicach 19:30, 20 będziemy otwierać paczkę z informami, bo pojawił się Messi w drużynie tygodnia, więc dzisiaj będzie się działo na live'iku. Wpadajcie, no a my zobaczmy, co tutaj się działo z nagrodami za poprzedni FUT Champions. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Moi drodzy, czas odebrać nagrody za 9. miejsce na świecie. Matko święta, to jest profesjonalista, proszę Państwa. Tutaj żarty się skończyły i za to dostajemy 5 player picków, paczkę z 11 informami i 4 paczki za 100 tysięcy, do tego aż 200 tysięcy coinsów. Jak u mnie były te nagrody, gdzie za 86 miejsce u mnie było za top 100 wczoraj odbierane, to dostałem 125 tysięcy, no ale tutaj wiadomo, już takie miejsce, to wiadomo. No i tutaj 5 player picków. No i poszukiwana jest jedna i wyłącznie karta. Robert Lewandowski i Son. Pierwszy wybór? Zaczynamy dobrze, jest Ilicic, ale oczywiście też jest Pau Lopeza. On będzie wszędzie pewnie i to jest nieuniknione, ale 90 overall na początek, jak najbardziej ok. Jak najbardziej ok. No to sprawdźmy drugiego player picka. No dobra, niech będzie Hasebe, niech będzie Hasebe. No to kolejna próba. I poszukiwania trwają. No nie, no to tutaj wybierzemy Dante. Narodowość Dante, myślę, że tutaj bardziej nam pomoże. No dobra. Po tym 8283 czas na coś lepszego, ale nie takie rzeczy. Akinfiejew 83, ależ to wygląda słabo na razie. No dobra, no i teraz. Ostatni player pick za top 100. Czy to będzie Son? To nie będzie Son. To będzie Izak. No dobra. Ten Izak... No. Nie, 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 nie tak miało być. No dobra, tak wyglądają piki za 9. miejsce na świecie. Także to jest jakiś hit, to jest jakiś hit. Tylko Ilicic jakiś tam warty uwagi. Natomiast teraz 4 paczki za 100 tysięcy i jedna paczka z 11 informami. Zobaczymy, czy coś ciekawego tutaj nam wydropi, no bo no nie oszukujmy się, z pikami mogło być nieco, nieco lepiej. No to lecimy. Pierwsza paczka, słuchajcie, za 100 tysięcy. Pierwsza paka za 100 tysięcy. No i teraz tylko i wyłącznie walkout, ale urodzinowy nas satysfakcjonuje, a zaczynamy bez walkoutu z ekranami Hiszpania, SPD. I to jest Javi Martinez. Javi Martinez. Okej.
Okidoki. Próbujemy dalej. Trzy paczki. Trzy paczki jeszcze za 100 tysięcy. Przed tą paką potężną z 11 ifami. Może tam będzie na szczęście ten Son albo Lewy. A druga paczka jest walkout, ale nadal bez urodzin. Jest Brazylia. No to LS? Esio. Czyli to będzie Thiago? Thiago Silva. 87. No już mieliśmy dzisiaj tutaj jeden walkout 87 obrońcy, teraz jest drugi, natomiast kolejnych nie widzę. Kolejnych nie widzę, niestety. Kolejna paka za 100k. I uwaga, uwaga, co tym razem, co tym razem? Potrzebujemy urodzinowych. O, Włochy, bramkarz Donnarumma chyba. Nie, nawet nie. Sirigu. Sirigu 84. Do tego Leno. No ale przed nami ostatnia paka za 100k. No i zobaczmy, zobaczmy, co tym razem. Bo po tym overallu 90 tak naprawdę nic nie mieliśmy. Ale teraz jest urodzinowy walkout, no i niech będzie to boom, błagam. Włochy, to będzie pewnie lasagna, tak jest, to jest lasagna, okej. Okej. No coś jest warty, coś jest warty lasagna. To na pewno, tylko pytanie ile? W okolicach 200 tysięcy, do tego Inform 85 overall. Jakoś to wygląda, 170 tysięcy, pan Lasagna, tutaj Inform, no ponad 200k z tej paczki wyciągniemy na pewno. Paczka historia TOTW Ultimate. Paczka z 11 ifami. Zobaczmy, czy to jest ten moment, czy to jest ten dzień, kiedy trafimy boom. Jest walkout. <laughs> Brazylia, to będzie 8-6. O Jezu. I to jest nagroda za 9. miejsce na świecie. Anderson Talisca. To nie może być boom. Ja pierdzielę! Serio? Po 86 reszta 8, 2, 8, 4. To jest nieprawdopodobne. To jest nieprawdopodobne. Okej, moi drodzy, a my już jesteśmy na koncie Rayo Esports. No i tutaj udało nam się wbić elitkę. Jakie mamy rangi tutaj? Wybieramy wymienne. Wybieramy wymienne nagrody, słuchajcie, za Division Rivals. I zobaczymy, czy coś ciekawego nam tutaj wpadnie. Dzisiaj już planuję w końcu otworzyć jakąś paczkę z tymi informami. Jedną myślę, że otworzymy na pewno, a dalej chyba jedną zachowamy. Taki jest plan na dzisiaj, jeżeli chodzi o Rayo Esports. No a tutaj zobaczycie oczywiście najlepsze trafy. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego wypadnie i to Rayo zostanie wzmocnione poważnie. Po fakcie. <laughs> Dobra, kolejna paczka i mamy coś. Mamy coś.
Jest walkout, okej. Pierwszy walkout, więc warto było brać chyba wymienny, bo to jest Francja. To jest SO. I to będzie Laporte 87. A więc to jest znak, że tym razem z tymi wymiennymi nagrodami postąpiliśmy słusznie, bo oprócz Laporte w sumie nic nie ma. A nie, to była paczka za jakieś te nagrody w sezonach. Dobra, czyli to nie była paczka za Rivalsy jak coś. Ale jeszcze jest paczka za 35 tysięcy, no i potem już możemy przejść spokojnie do nagród za elitę. Natomiast w tej paczce nie mamy nawet ekranów. W takiej paczce tylko i wyłącznie może uratować jedna rzecz. Jeżeli jest jakaś zmiana pozycji albo styl gry, to ratuje paczkę za 35 tysięcy, ale nie tym razem. N na SN to nie jest warte dużo. No i teraz już przechodzimy na nagrody za elitę na Rayo Esports. No i czy Rayo? Rayo Vallecano Esports przyniesie nam coś spektakularnego. Dostajemy oczywiście 3 piki, pakę za 100k i pakę z trzema ifami. No i może zacznijmy od środka, bo w środku... Ach, za środku jest De Paul 84. Nie o to chodziło, nie o to chodziło. Zatem spróbujmy dalej. Kolejna próba, kolejna szansa. O, panie. No to Akinfiejew, ale dramatyczne dwa pierwsze piki za elitę na Rayo. No to może w trzecim player picku będzie większe szczęście, zobaczmy. Jest Anderson Talisca. Oh, no dobra, z cyklu znowu pytanie, czy warto było. No plus taki, że zawsze ten jeden potem pik do przepałki będzie. Chociaż w przypadku 86, no to 86 uważam, że bardziej warto zrobić na przepałkę. No ale teraz za elitę mamy paczkę za 100 tysięcy i jedną paczkę z trzema tymi informami. TOTW. <laughs> Paczka za 100k, nie ma ekranów. <laughs> Ojeju. Ja nie wiem, czy ja już w ogóle nie zacznę grać do Golda tu i tutaj. Czy jest szansa się spinać na te elity przeróżne i walczyć? Jak tutaj nie mamy nawet... Nie. No a teraz, moi drodzy, paczka, historia TOTW Premium. No i przede wszystkim, żeby był walkout, tego oczekują kibice Rayo. Chcą zaśpiewać hymn po dobrym trafie. Ale dobrym trafem jest walkout, a tu nie ma. Ha, Ukraina, jeszcze nie wierzę w to, nie. <laughs> Nie wierzę w to. O Boże. Kornienko 82 trafiony. Czy coś oprócz tego Kornienko dostaniemy w tej paczce z informami? Jagielka i Rossi. Także Wiktor Kornienko, Jagielka i Rossi za elitę na Rayo Esports. Jesteśmy na koncie Legendary Angels. No i czas. Czas na nagrody. Tutaj mamy... Wybieramy wymienne. Wybieramy wymienne nagrody za FUT Champions. No i zobaczymy, czy coś ciekawego nam tutaj jeszcze dropnie. Bo z tym dropem było różnie. Zaczynamy od paczki za 35 tysięcy.
Biorąc pod uwagę, że to są wymienne, no to liczymy tutaj na jakieś walkouty. Zaczniemy jednak od ekranów, niestety, i to angielskie ekrany. Pickford, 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 no niestety bez szału. Chociaż teraz Pickford może być warty trochę więcej, bo w momencie, kiedy to trafiamy, jest SBC o Pope'a. No ale nieznacznie więcej. Ale ponad 4 koła, no Pickford kosztuje. Okej, no to od razu przechodzimy do paczki za 50 tysięcy. I co w paczce za 50 tysięcy? Czy trafimy jakąś urodzinową gwiazdę? Na pewno są ekrany. Ale też niestety bez walkoutu. Argentyńczyk SPO. Gomez 8-5. Jako tako ujdzie, no ale wiadomo, za bardzo to nam się to wszystko nie zwróci, chociaż... Jezus. 6 ekranów w jednej paczce. Nagrody teraz za FUT Champions. Tutaj dograliśmy z cyklu znowu do rana, ale do Golda 1 dobiliśmy. No i dostajemy dwa player picki, dwie paki za 100k. No i może tutaj będzie ten dobry player pick, bo ogólnie z tymi player pickami bywało naprawdę różnie. <laughs> Lopeza 85 to musi mieć każdy gracz, nie? W każdym polskim domu. A, do tego Ljajić. Standardowo, standardowo. Zobaczymy, co będzie w paczkach za 100 tysięcy. No bo tutaj, no niestety, niestety. Dramatycznie, dramatycznie. Ale teraz dwie paki za 100k. Jakiś jeden walkoucik. Taki, żeby chociaż był przyjemny. A najlepiej urodzinowy. Ale same ekrany. W pierwszej paczce za 100 tysięcy. Szwajcaria. No to będzie bramkarz. I to będzie pan Burki. Chciałbym przynajmniej, żeby to był Burki. A, jest to Sommer, do tego Henderson. A, no i wygląda to niestety, ale słabo. No nic, jeszcze jedna paczka za 100 tysięcy na LA. Ostatnia szansa, ostatnia szansa na trafienie karty urodzinowej. Chociaż może jeszcze jakieś SBC-ki tu porobimy. Przed urodzinami jest karta urodzinowa, więc będzie, uwaga, kto? Niemiec! CPS i to będzie Da Costa. Świetny. Prawy obrońca, jeszcze FIFA 19. Natomiast ten Da Costa połączony z Havertzem. To jest misja, to jest misja. No i troszkę nam się to wszystko komplikuje w składzie. Za dużo tych mamy obrońców. Oprócz tego Carvajal. A czy Da Costa jest warty sporo 200 koła, ponad 200 tysięcy. Więc z cyklu United cieszy buraczka. Ajax, Carvajal, Julian Brandt jeszcze. A może w duplikacie jeszcze będzie jakiś boom? Nie będzie, ale jest super. No i zaczynamy. 3 player picki mamy. Boże. I zaczynamy. Ok, oczywiście jest Lopez, ale wybieramy Pablo Sarabia, nie chcemy Lopeza. Zaczniemy teraz tak od końca. Po Sarabii, troszkę wyższy overall.
No nie, no ten Lopez jest nieunikniony, jest nieunikniony. Tylko u Carsona. Carson miał jedyne konto z Mazim, gdzie nie było tego pika Lopeza. I tutaj Ljajić. No więc poszliśmy trochę w kolejności takiej, jakiej nie mieliśmy. 8, 6, 8, 5, 8, 4. Miał być na odwrót. 8, 6, 90, 94. No ale nie tym razem, nie tym razem. No i teraz przed nami paka za 100K i dwie paczki za elitę. No i zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Tym. Wow, ej, ikona? Ej, to była ikona chyba! Holandia, napastnik? Ikona! Ikona, ja pierdzielę, co się dzieje? Ruud van Nistelrooy 92! <laughs> Ale jaja! Akurat podkręcałem drop. I udało się jeszcze na tą paczkę zdążyć. Ja pierdzielę. Ruud van Nistelrooy w paczce za 100 tysięcy. Ale jajca, za Elitę 2. To mi się podoba, te nagrody. Dzisiaj są spektakularne. Zobaczmy, czy coś oprócz Ruda. Oprócz Ruda van Nistelrooya nic nie mamy. 400, 370 tysięcy Ruud van Nistelrooy, więc elegancko. Okej, zobaczmy, coś oprócz Ruda w duplikacie nie ma, <laughs> ale Ruud van Nistelrooy wyleciał. Okej, Ruud, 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 ale dymy. Dwie paczki jeszcze z informami na tym koncie. Czy po Rudzie van Nistelrooyu jest szansa na coś ciekawego? Jest walkout, to najważniejsze. Ilicic 90 overall, okej. Oprócz tego mogą być tutaj Pablo Sarabia z tymi overallami, pewnie <laughs> Lopez, ale zobaczymy. Ilicic 90, wysoki overall, na pewno coś kosztuje, nie będziemy tutaj płakać. No ale z tymi dwiema poprzednimi, kolejnymi kartami lipa. Ten Ilicic w okolicach 70 tysięcy, okej, no powiedzmy, coś pod 100 tysięcy ta paczka warta. No i teraz kolejna paczka z trzema informami. No błagamy o kolejny walkout, ale też chcemy udać się w podróż do Roberta. Okej, to będzie Ljajić teraz, tak? Także Ilicic, Ljajić. No dzisiaj coś oni razem wychodzą i z paczek, i z pików. Niczym bracia. De Paul i Arfield kolejni. I to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, moi drodzy. Wbijajcie teraz i zobaczcie, co ciekawego trafimy w tej paczce z informami. Zostawiajcie łapki w górę, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. No i na razie.